To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Premier Włoch Giorgia Meloni spotkała się z Donaldem Trumpem. Celem wizyty było omówienie kwestii ceł, które administracja prezydenta U S A nałożyła na Unię Europejską. Na razie stawka wynosi dziesięć procent, ale za niecałe trzy miesiące może zostać podniesiona do dwudziestu procent. Wcześniej odbyła się już pierwsza runda rozmów na linii Bruksela-Waszyngton, ale negocjatorzy europejscy narzekali, że strona amerykańska nie przedstawiła klarownych oczekiwań. Liczyli, że spotkanie Meloni z Trumpem pomoże to zmienić. Włochy mają znaczącą nadwyżkę w handlu towarowym ze Stanami Zjednoczonymi, wynoszącą ponad czterdzieści pięć miliardów dolarów. Francja wyraziła obawę, że dwustronne spotkanie stwarza ryzyko podważenia europejskiej jedności. Jednak Komisja Europejska życzliwie odniosła się do podróży Meloni. Włoska premier miała być w stałym kontakcie z Brukselą.
Premier Włoch Giorgia Meloni jest traktowana przez europejski establishment polityczny jako ktoś, kto może dotrzeć do ucha Donalda Trumpa. No i faktycznie ta podróż premier Meloni odbywała się w dobrej atmosferze. Komunikaty, które płyną po rozmowach, są takie, że istnieje szansa na podpisanie umowy handlowej między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi. Chociaż premier Meloni mówiła, że nie ma mandatu do tego, żeby wypowiadać się w imieniu Unii Europejskiej. Natomiast jak sama stwierdziła, jej celem jest zrobienie wszystkiego, żeby do takich rozmów handlowych między Waszyngtonem a Brukselą i państwami europejskimi doszło jak najszybciej. Zatem Waszyngton wysyła sygnał, że jest gotowy do rozmów. Pytanie oczywiście, jak te rozmowy przebiegną, jakie będą warunki, które Amerykanie mogą stawiać państwom Unii Europejskiej. No i tutaj wśród takich warunków zawarcia porozumienia mogą się znaleźć żądania ograniczenia współpracy państw Unii Europejskiej z Chinami, czyli ograniczenia importu chińskich produktów, ograniczenia związane z, ze sprowadzaniem chińskich inwestycji, no a także zrezygnowanie z roli bycia państwem przeładunkowym, państwem tranzytowym dla chińskich towarów, które w ten sposób mogłyby próbować dotrzeć na amerykański rynek z pominięciem ceł. Takie warunki mogą stawiać Amerykanie. No i oczywiście tu jeszcze mamy cały pakiet innych kwestii związanych na przykład z rolnictwem. Wiemy, że strona Amery- stronie amerykańskiej zależy na tym, żeby rynek europejski był otwarty na amerykańskie produkty rolne, które nie spełniają norm unijnych, a gdyby doszło do zawarcia takiej umowy obejmującej kwestię właśnie importu żywności ze Stanów Zjednoczonych i równocześnie, gdyby Unia Europejska zdecydowała się na podpisanie umowy handlowej z państwami Ameryki Południowej, z państwami Mercosur, to europejskie rolnictwo znalazłoby się w poważnych tarapatach. Zatem raczej nie należy się spodziewać szybkiego porozumienia handlowego między państwami Unii Europejskiej a, a Waszyngtonem.
Tłumaczy doktor Marek Stefan, zastępca redaktora naczelnego Układu Sił.
Trump powiedział, że Włochy są jednym z najbliższych sojuszników Stanów Zjednoczonych w Europie. Stwierdził, że nie będzie żadnego problemu, by zawrzeć porozumienie handlowe z jakimkolwiek państwem Unii Europejskiej. Meloni zapowiedziała, że włoskie firmy zainwestują dziesięć miliardów euro w U S A. Oceniła również, że Europejczycy muszą kupować więcej gazu od Amerykanów. Premier Włoch zapowiedziała, że jej kraj ogłosi plan wydawania dwóch procent P K B na obronność na najbliższym szczycie NATO, który odbędzie się w czerwcu w Hadze. Litwa chce w porozumieniu z Polską rozbudować drogę łączącą Augustów z Wilnem. Ma ona uzyskać parametry niezbędne do potrzeb wojskowych. Wymagałoby to przebudowy sto trzynastu kilometrów drogi oraz renowacji ośmiu mostów. W optymistycznym scenariuszu projekt miałby zostać ukończony w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Na razie głównym korytarzem komunikacyjnym w przypadku działań militarnych jest droga prowadząca z Warszawy do Kowna, będąca częścią trasy Via Baltica. Mobilność wojskową wzmacnia Rail Baltica, czyli połączenie kolejowe biegnące przez oba kraje. Wszystkie wspomniane trasy przechodzą przez Przesmyk Suwalski. Litewski wiceminister obrony Tomas Godliauskas powiedział, że przy okazji wzmocniony zostałby system zapór na granicy z Białorusią i obwodem królewieckim. Szukano by także sposobów, by uodpornić się na zagłuszenie sygnału G P S przez Rosjan. Projekt rozbudowy drogi ma być częścią działań na rzecz poprawy stanu infrastruktury podwójnego zastosowania w Europie. Komisarz Unii Europejskiej do spraw obrony Andrius Kubilius wezwał do szybkiego przeznaczenia na ten cel siedemdziesięciu miliardów euro. Na razie jednak projekt nie został objęty unijnym dofinansowaniem. Według słów litewskiego wiceministra Polska i Litwa będą o to zabiegać. Donald Trump zasygnalizował, że wymiana ciosów z Chinami w ramach wojny celnej zakończyła się. Amerykański prezydent powiedział, że nie chce dalej zwiększać ceł, ponieważ, jak się wyraził, od pewnego punktu ludzie przestają kupować. Obecnie stawki na chińskie towary wynoszą sto czterdzieści pięć procent, w przeciwnym kierunku jest to sto dwadzieścia pięć procent. W zeszłym tygodniu Pekin zakomunikował, że nie będzie dalej uczestniczyć w grze w liczby i nie będzie odpowiadać na postępowanie U S A w tej sprawie. Trump stwierdził, że mimo wszystko oba kraje pozostają w kontakcie i że sprawa podpisania porozumienia z Chinami wygląda optymistycznie. Według źródeł agencji Reutera nie doszło do żadnych znaczących rozmów na wysokim szczeblu pomiędzy oboma krajami. Trump odniósł się także do sprawy ByteDance, właściciela TikToka. Firma jest zobowiązana do pozbycia się większości aktywów w Stanach Zjednoczonych. Prezydent kilkukrotnie przedłużył termin, do którego musi to zrobić. Powiedział, że porozumienie w tej sprawie jest przygotowane, ale należy poczekać, aż rozwiązany zostanie spór handlowy. Tymczasem od dziesięciu tygodni całkowicie zamarły dostawy gazu skroplonego ze Stanów Zjednoczonych do Chin. Pekin wprowadził cła na amerykański L N G w wysokości czterdziestu dziewięciu procent, co sprawia, że zakup staje się nieopłacalny. Od czasu napaści Rosji na Ukrainę Chiny zmniejszały zamówienia. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku gaz skroplony z U S A stanowił jedenaście procent dostaw do kraju, w zeszłym roku jedynie sześć procent. Chińska ambasador w Moskwie sugerowała, że zwiększone mogą zostać zakupy w Rosji.
Firmy zajmujące się sztuczną inteligencją, takie jak OpenAI, Anthropic czy Google, ścigają się w tworzeniu modeli mających zastąpić ludzi w zakresie programowania. OpenAI w tym tygodniu udostępniło modele G P T cztery jeden, zero dwa i zero trzy zdolne do kodowania oraz narzędzie Codex C L I, czyli agenta bazującego na sztucznej inteligencji, wykonującego zadania dotychczas powierzane programistom. Dyrektor do spraw produktów firmy Kevin Weil powiedział, że obecny rok jest tym, w którym sztuczna inteligencja stanie się lepsza w kodowaniu od ludzi na zawsze. W jego ocenie jest to zmiana mająca, jak powiedział, demokratyzujący wpływ, ponieważ każdy będzie mógł tworzyć oprogramowanie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku według testu branżowego S W E Bench sztuczna inteligencja mogła rozwiązać jedynie cztery i cztery dziesiąte procent problemów związanych z programowaniem. Obecnie jest to prawie siedemdziesiąt procent. Jak wykazano w badaniu na platformie poświęconej kodowaniu GitHub, dziewięćdziesiąt dwa procent amerykańskich programistów wykorzystuje w pracy narzędzia oparte na sztucznej inteligencji. To było Espresso z Układem Sił. Więcej materiałów znajdą Państwo na naszym kanale w YouTube oraz na nowej stronie internetowej w w w kropka układ sil kropka p l. Tam także dostępny jest nasz magazyn w formie cyfrowej.